Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, siemanko wam wszystkim. No i mamy czwartek 33 tygodnia zwykłego roku pierwszego. I cóż dzisiaj mamy? Ano mamy pierwszą machabejską i to tak przeplatają się te dwie księgi machabejskie, dwie pierwsze. I nie jest tak, że chronologicznie jedna jest napisana po drugiej, w takim sensie, że najpierw dzieją się jakieś wydarzenia z pierwszej księgi i później dzieją się wydarzenia z drugiej. Tylko one są w jednym czasie, opisują jednakowe wydarzenia dokonujące się w tym samym czasie. No i dzisiaj mamy wybuch powstania machabejskiego, wystąpienie Matatiasza i jego pięciu synów. No i później ci bracia machabejscy, no to właśnie ta piątka, która będzie przewodziła powstaniu. W sumie jeszcze są jedni bracia machabejscy z drugiej machabejskiej, czyli tych siedmiu umęczonych braci wczoraj. No, ale mamy tutaj na myśli tych braci, którzy przewodzili powstaniu. <clears throat> No i oczywiście tutaj te motywy, które są w tym czytaniu przedstawione, to oczywiście ta żarliwość i gorliwość o to, żeby przestrzegać prawa Bożego. I nawet tutaj, kochani, autor natchniony pochwala to zachowanie Matatiasza, czyli zabicie owego Żyda, który chciał złożyć ofiarę obcym bogom. No i zabicie tego dworzanina, który właśnie wprowadzał te rozporządzenia królewskie. No i też autor natchniony odwołuje się tutaj do wydarzenia z Księgi Liczb, kiedy to właśnie Pinchas no, w podobny sposób zabił Izraelitę, który dopuszczał się tam tego cudzołożenia z obcymi bogami. Czy należy ten tekst czytać dosłownie? Czy i my powinniśmy taką gorliwością zapłonąć, jak i Matatiasz, żeby zabijać wrogów, którzy sprzeciwiają się prawu Bożemu? No, z pewnością nie. Tutaj musimy ten tekst czytać w tym sensie duchowym, że oczywiście wszystkimi tymi przeciwnikami i tymi dworzaninami królewskimi są te moje grzechy, które we mnie walczą i te wszystkie żądze, które sprzeciwiają się Bożemu prawu. I rzeczywiście wobec nich mogę wystąpić z mieczem, tak, żeby je gromić.
W sobie oczywiście. Także ja tutaj mogę z takim powstaniem wybuchnąć przeciwko wszystkiemu temu we mnie, co sprzeciwia się temu prawu Bożemu. I wtedy tak, wtedy rzeczywiście mogę zbrojnie występować przeciwko moim żądzom i mojemu grzechowi, który we mnie walczy. To tak, to wtedy tak. Drugie czytanie mamy, kochani, Łukasza. Już jesteśmy z Jezusem po tym wydarzeniu z osiołkiem, tak? Czyli już Jezus dosiadł tego osiołka. Uczniowie już mówili Hosanna. Już tutaj Jezusowi hołd mesjański oddali. Już ci faryzeusze tam pouczali Jezusa, żeby zabronił uczniom wołać w taki sposób. Już Pan Jezus powiedział te słowa: jeśli oni zamilkną, to kamienie wołać będą. Wszystko to już się dokonało i dzisiaj Jezus jest na szczycie Góry Oliwnej i ze szczytu Góry Oliwnej patrzy na zachód w kierunku miasta, w kierunku świątyni i na ten widok zapłakał. Zapłakał dlaczego? No bo przewiduje zburzenie Jerozolimy. Najpierw właśnie oblężenie, później zburzenie. Nie zostanie w tobie kamień na kamieniu. I też, kochani, ten tekst możemy czytać w sensie duchowym, że oczywiście takim miastem, czy świątynią, czy domem jest oczywiście moja osoba, moje życie. No i jeśli ja nie rozpoznaję tutaj tego głosu Bożego, nie rozpoznaję czasu nawiedzenia mnie przez Jezusa, to ja rzeczywiście mogę popaść w ruinę. Moje ciało, moje życie może popaść w ruinę, bo oczywiście Pan Bóg będzie uciekał od takiego człowieka, który dopuszcza się nieprawości i nic z nim wspólnego mieć nie będzie. Dlatego po pewnym czasie może się okazać, że to moje życie jest zrujnowane i w pewnym momencie może być zupełnie zburzone. Tak, że ze mnie nie zostanie kamień na kamieniu za to, że nie rozpoznałem przyjścia mojego Pana. Także tutaj też ten płacz Pana Jezusa odczytujmy względem nas, którzy popełniamy grzech i nie chcemy się nawrócić. Nie chcemy postępować po Bożemu. Nie chcemy postępować tak, jak Jezus postępował. Bo Jezus przewiduje to, że ja zostanę zburzony, jeśli ja nie rozpoznam nawiedzenia mojej osoby przez Jezusa. <clears throat> No dobrze, kochani. To na razie niech nam tyle starczy. Wszystkiego Wam Bożego i narka.